Witam Was, moi drodzy, 24 marca 2023. Właśnie rozpakowuję prawdopodobnie niestety ostatnią przesyłkę od wspaniałych dziewczyn z firmy oaza.pl, oazapalmy.pl. <clears throat> Zamówione przeze mnie bambusy w przedsprzedaży właśnie przyjechały mniej więcej godzinę temu. O, zacząłem rozpruwać już karton, zaraz go zobaczycie. A teraz sięgam do środka i mam nadzieję wyciągnąć ze środka kolejne bambusy. Powinny być 4 gatunki. Dwie fargezje, jedna czerwona, jedna olbrzymia. Inokalon mozaikowy w dwóch sadzonkach oraz mały bambus okrywowy. W tej chwili nie przypomnę sobie jego nazwy. Jeżeli je wyciągnę i przeczytam etykiety, które na pewno tam są, to będę mógł Wam przeczytać jego nazwę. No cóż, jest godzina 15:30, może 31. Wyciągam moje rośliny. Sami to zobaczycie. Karton już jest rozpruty, ale jeszcze nie do końca. Zaczynam wyciągać roślinę. Oto ten karton. Rozchylam go tak jak jest. O, jejku. Coś tu jest dla mnie wsadzone. Podejrzewam, że coś ciekawego. Zobaczymy, co to będzie. Będzie Sprawdźmy, czy gdzieś coś nie jest jeszcze powiązane, połapane, ale z tego co widzę, rośliny są złożone razem. Także wyciągamy dalej. Karton wyrzucam, bo karton jest niepotrzebny. I oto, moi drodzy, przede mną pojawiły się rośliny. Nowe rośliny. Nowe bambusy. Mam nadzieję, że rośliny, które się będą doskonale czuły w naszym ogrodzie. Teraz przestawię kamerę, żeby pokazać Wam, tak jak one wyglądają tuż po wyciągnięciu z kartonu. A oto one. Obejdę dookoła, żeby było je wyraźnie widać. Tu jest szczyt, no to tak z 1,80 m lekko. Zobaczymy, co to za roślina. A tutaj, proszę bardzo, szurbur i cała przesyłka. Tak są spakowane. Fantazja. Dziewczyny sobie doskonale poradziły. Co my tu mamy? Czyli poszczególne paragony i rachunki. Tu są też informacje. No, Sylwia i Dominika są po prostu niesamowitymi kobietami. No, one naprawdę pomagają hodowcom w niesamowity sposób. Także widzicie, jak ta przesyłka została spakowana.
Tutaj taki mały drobiazg w małej doniczce. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Dobrze, za chwilę zajmę się rozpakowaniem tego. No, jeżeli chodzi o jakość i kondycję roślinek, wyglądają doskonale. Naprawdę wyglądają doskonale. Indokalam. Zapewne mój wymarzony indokalam mozaikowy. Tak wyglądają sadzonki przywiezione, dostarczone z oazy.pl. No, ten bambus ma lekko mówiąc w okolicach 1,90 m wysokości. Patrząc na to, jak on wygląda, podejrzewam, że jest to fargezja czerwona. To kolor by łodyg tutaj sugerował. Natomiast tutaj, biorąc pod uwagę umiejscowienie i tą charakterystyczne umiejscowienie tych, jak to się nazywa, łusek, tak? To jest ta fargezja olbrzymia. Tutaj mam tego małego bąbla okrywowego w białe paski. Teraz sobie nie przypomnę, jak on się nazywa, ale to nie ma znaczenia. No, spróbujemy. Jeżeli chcecie, to spróbuję odczytać jego nazwę. Pleoblastus. Ale jaki to wam powiem przy okazji. Natomiast to tutaj słodkie maleństwo to jest nic innego jak indokalam mozaikowy.
którego bardzo chciałem mieć i teoretycznie już mam od Artura Hetnera, ale chciałem mieć tą roślinę z dwóch różnych szkół, z dwóch różnych miejsc, właśnie po to, żeby móc się im przyjrzeć podczas wzrostu, tak? Świetna, maluśka, ale piękna sadzonka. Już niedługo trafi docelowo do swojej doniczki. No, fakt jest faktem. O, rośliny świetnie wyglądają, naprawdę są, jak widzicie, w świetnym stanie. Nie spodziewałem się, że w swojej kolekcji będę miał kiedykolwiek bambusy inne niż filostachysy. No ale wychodzi na to, że nadszedł czas ku temu, żeby pojawiły się i fardezje. Więc cóż, witamy serdecznie w naszym ogrodzie posesji Szerszenie Gniazdo. Już wkrótce, za kilka lat, będą piękną ozdobą naszego ogrodu, poza oczywiście wieloma innymi roślinami. Także tyle z dzisiejszego odbioru roślin, a dokładnie bambusów. Pozdrawiam Was serdecznie. Posesja Szerszenie Gniazdo. Na razie.